Oczywiście liczę na chłopaków, że wygrają, <laughs> także tutaj mocno kibicuję.
Tramwaj wygrywa. A w którym miejscu jesteście? Wszyscy wypatrują naszych zawodników. Wyścig człowieka z tramwajem. Na pewno wielu z Państwa takie wyścigi prowadzi na co dzień, śpiesząc się do pracy. Poprzedzają ich rowerzyści. Daniel Woch, Karol Grabowski.
Tramwaj jechał naprawdę bardzo szybko na odcinkach prostych. Ja przepraszam za mój głos, ale jestem 5 minut po starcie. Naprawdę daliśmy z siebie wszystko.
Wszystko było przeciw nam. Wiatr w twarz, ciepło, sucho, duże natężenie ruchu na chodnikach.
Duże natężenie ruchu.
Bardzo często trzeba było wymijać pieszych bądź się nawet zatrzymywać. Nie udały się dwa przejścia. Na pieszych trzeba było też czekać. No było bardzo ciężko. Przegraliśmy zaledwie 3 sekundami może. I tak uważamy to za mega sukces.
Pokazaliśmy także, że komunikacja miejska może być równie dobrym sposobem lokomocji, co przemieszczanie się o własnych siłach.
Już możemy zapowiedzieć, że w przyszłości na pewno podejmiemy taką próbę, aby zwyciężyć.
Radio Jura.
Muzyka wybrana dla ciebie.
Częstochowa 93,8 FM.